No i, e, moi drodzy, jedziemy, wyjeżdżamy. Po co? Po Ohvale'a, taki motor. Już dawno planowaliśmy go mieć. No i teraz jedziemy do, aż do Krakowa. Ładna jest pogoda, więc mi się wydaje, że będzie fajnie. trzy godziny i trzydzieści dwie minuty, bo niedługo już będą jakieś wielkie korki, bo jedziemy przez Warszawę, więc będzie problem.
No.
O, tam widzicie, jest Pałac Kultury, nie wiem, czy widzicie. Mam nadzieję, że widzicie teraz wam.
No coś tam widać, akurat samochód rozmawiał.
A jest... Jesteśmy w połowie drogi. No, jeszcze mamy... Yy, no, mieliśmy cztery godziny, a teraz mamy dwie godziny i dwadzieścia siedem minut. Mo tak, mieliśmy przystanek też, bo zrobili tak.
Mieliśmy, mieliśmy przystanek, tak? Bo odwiedziliśmy twojego dobrego kumpla, Bartka, tak?
I zrobiliśmy mu niespodziankę, bo fajnie trochę pogadaliśmy, tak, dokładnie.
Ja chciałem pogratulować, bo wygrał ostatnio w zawodach. Stanął na podium, tak?
No. A teraz jedziemy przez taką e, autostradę, jedziemy taką sz- drogę szybkiego ruchu.
Super.
Daj!
Co tam się dzieje? Co tam się dzieje?
Już!
Dobry wieczór. Cześć dziewczyny, cześć. Cześć, cześć.
Hej!
Dzień dobry, cześć, cześć, cześć.
Cześć, cześć.
Nic nie widać, nic nie widać. Nie ma światła?
Wyjmijmy to, kurde.
A weź odpal, o właśnie, coś będzie widać? Weź bliżej. <laughs>
Ale jak? Ty to, to jest chyba P M T.
Jak wygląda Kuba?
By the way.
Pokaż, pokaż mogę?
Możemy rozpakować? Możemy rozpakowywać?
Co tu się dzieje?
Idziemy do garażu.
Możemy rozpakowywać?
Piękne, zobacz, zobacz, ale się...
Ale do garażu idziemy, tata. No to szybko, tata.
Tata! No Jezu! Jezu! O, owal!
No.
Ja! <laughs>
Wczoraj byliśmy w Krakowie po maszynkę, żeby odebrać, nie?
Dokładnie.
Jak Kuba? Dzisiaj w pełnej okazałości go dopiero widzimy, bo tak naprawdę wczoraj już było tak ciemno, wróciliśmy chyba czwarta trzydzieści, już nie mieliśmy siły, prawda, żeby go obejrzeć.
Tak. Nie widzimy. Teraz, teraz jak ja go widzę, to... Mm, ale jakie siodełko mięciutkie w ogóle. Zupełnie inne.
Dobra, kto pierwszy siada?
Ja! Dobra, dobra.
W ogóle chyba z profilu fajnie wygląda, z profilu też. I z tyłu też.
Mm. A, i on chyba ma też, za co pamiętam, to on ma chyba wszystkie do dołu biegi. A żeby zredukować, to trzeba do góry, wiesz?
No, no będziemy patrzeć po kolei. To są przejściówki, także zobaczymy. Dzisiaj na razie tylko mamy, że tak powiem, taką zajawkę, tak?
Mm.
Bo jesteśmy totalnie zmęczeni podróżą, ale warto było chyba, Kuba, co?
Tak, tak.
No.
W ogóle dziękujemy Natalii i Patrykowi, rodzicom Wiktora, że pomogli nam w sprowadzeniu tej maszyny z Czech generalnie, tak? No chyba warto było, co?
Patrzcie, zobaczcie, jaki jest hamulec w ogóle dziwny. On tam jak porównamy, to on jest zupełnie inny.
Jest regulacja tylnego zawieszenia, góra-dół.
A tutaj już jest...
Nie ma regulacji zawieszenia przedniego. Dziwna sprawa.
Tak?
No, tak, no nie ma. No ale mam nadzieję, że tu już jest motocykl skrojony na ściganie, zobaczymy, nie? Zobaczymy, czy to wiewki trzeba będzie zdejmować, czy nie. Zobaczymy, jak to będzie się niszczyło przy wywrotkach. Jestem też troszeczkę tutaj pełen obaw, że to może być przy dzwonie, może się motocykl niszczyć, bo nie widzę tu jakichś crashpadów. Widzę, crashpady mamy tylko na kierownicy. Mamy tutaj. No i tyle. Gdzieś na filmach widziałem, że tu się też zakłada na boczki.
Zauważyłem.
O, jest miejsce na ten, jest chyba, czy może D B Killery. Ciekawy jestem, czy nasze od M R F-a D B Killery tu będą pasować. Wygląda na to, żeby... No zobaczymy, średnica może być podobna.
Zauważyłem.
Dzisiaj, słuchajcie, jest tylko taka zajawka, bo też uczymy się, poznajemy ten motorek. Trochę jest fajna instrukcja obsługi, także wydaje mi się, że tam większość rzeczy podstawowych przynajmniej jest opisana. Trzeba to przeanalizować, zobaczyć. Dzisiaj zrobimy pierwsze palenie, później jakaś zmianka oleju i tak dalej. No na pewno, słuchajcie, specjalnie dla Was nakręcimy film o tym motorku. E, mówię, no na razie nie jesteśmy nic w stanie absolutnie o nim mówić, e, bo zero wiedzy. O, Kuba już przyjmuje pozycję. I ogień, nie? E, no plan jest taki, żeby nim się zacząć gdzieś ścigać, tak? Zobaczymy.
I to to...
Najpierw Kuba musi się w niego wjeździć. No jest opisane jakie ciśnienie, front, rear. Jest też jak naciągać e, mocno łańcuch, e, jakie opony. To mi się podoba. To by było na tyle, tak Kuba?
Tak.
Podróż się udała, przyjechała maszynka, no i zaczynamy zabawę. Let's play!